Rozmowa Cyfrowe Drogowskazy, czyli o tym, jak budować pomosty łączące nauczycieli, rodziców i dzieci, trwa dalej. Dobiegamy już do jej ostatniej części właśnie, gdzie moimi gośćmi na tej kanapie będą osoby związane z tą rolą bycia dziecka lub tą, która wspiera dzieci w świecie technologii. Moimi gośćmi w tej części będą Kira Suchobojczenko, działaczka społeczna, założycielka Międzynarodowego Ruchu Latających Plecaczków. Cześć.
Dzień dobry.
Kacper Prus, aktywista społeczny, twórca podcastu Pasjonaci Marzeń, członek Młodzieżowej Rady Miasta Chełm. Cześć.
Dzień dobry.
I Sylwia Gardyna, ekspertka do spraw społecznej odpowiedzialności biznesu Samsung Electronics Polska. To ona tutaj będzie odpowiadała za to łączenie technologii i świata dziecięcego. Cześć.
Cześć, dzień dobry.
No to zaczynamy.
Powiedz, co to jest internet?
Internet to jest taka rzecz, e, której e, są różne gry e, i różne na przykład bajki.
Internet to miejsce, gdzie są różne aplikacje, strony. Można tam zdobyć informacje.
Można y, szukać wiadomości o czymś. Taka strona jakby co na, na tym wszystko jest.
Jak jest napisane połączono, to masz internet.
I co wtedy można robić?
Można wszystko robić.
Opowiedz o tym, co to są hasła w internecie i do czego one mogą służyć.
Hasło w internecie to jest kłódka, która służy do e, na przykład zamykania e, telefonu.
Hasło to jest na przykład jeden, dwa, trzy albo cztery, dwa, jeden.
Hasła służą do chronienia swoich um, kont, na przykład um, załóżmy do e-maila, żeby chronić swoje konto przed jakimiś hakerami. Silne hasło to takie, które ma osiem znaków, jedną wielką literę i jedną cyfrę. Co najmniej.
Na przykład jeden, dwa, cztery, pięć, jeden, dwa, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, jeden, dwa, trzy.
Jak myślisz, co to jest ta prywatność?
Prywatność w internecie to chronienie swoich rzeczy.
Dlaczego nie możemy wrzucać naszych zdjęć wszędzie, gdzie nam by się chciało?
Bo na przykład jakiś e, pan by sprawdził, kto to jest i e, jaki ma adres ktoś.
Dlaczego zachowujemy część rzeczy tylko dla siebie?
No bo y, wtedy jakby się pochwalasz, a, a pochwalanie nie jest fajne.
Jak rozpoznajesz w internecie, które treści są prawdziwe, a które są fałszywe?
Te fałszywe mają jakieś dziwne nazwy, o których nigdy nie słyszeliśmy, a te prawdziwe to mają zwykłe nazwy i chyba każdy o nich słyszał.
Jak odróżnić to, co jest prawdą, a co nie jest prawdą w internecie?
No nie wiem, na przykład zobaczyć to, że jakbym w internecie zobaczył i po, potem tam poszedł albo pojechał, to bym to zobaczył, czy to jest naprawdę.
Uczycie się w szkole o fake newsach? Ktoś wam o tym mówił? Skąd to wiesz?
Jeszcze nie, jeszcze.
A skąd to wiesz?
Pierwsze, jestem dobry z angielskiego, a po drugie, yy, parę razy mi się to obiło o uszy.
Sylwio, technologia stała się częścią naszego życia. Specjaliści mówią, że młode pokolenie wchodzi w relacje ze swoimi urządzeniami. Dlaczego tak się dzieje i co możemy zrobić, żeby te relacje były korzystne dla człowieka?
Myślę, że o internecie powinniśmy dziś myśleć jak o środowisku. Nie jest to już miejsce, do którego wchodzimy od czasu do czasu. Coraz więcej sfer naszego życia przechodzi do internetu. My organizujemy w nim po prostu swoje życie. Tak samo my dorośli, jak i młodzi ludzie. Dlatego to jest dla nich takie ważne. Oni budują w tym świecie relacje ze swoimi rówieśnikami. Parę lat temu, jeszcze w dobie kowida, w dobie pandemii, przeprowadziliśmy w ramach inicjatywy Better Internet for Kids warsztaty z młodzieżą w jednej ze szkół podstawowych w Warszawie, gdzie poprosiliśmy tych młodych ludzi, ludzi o stworzenie listy porad, zarówno dla dorosłych, dla ich rodziców, ale też dla rówieśników. I tutaj wyszło bardzo dużo ciekawych rzeczy, nie mamy czasu, żebym opowiedziała o wszystkim, ale paradoksalnie coś, co wydawałoby nam się, że tak nie jest, ci młodzi ludzie uznali, że tak, oni potrzebują naszego wsparcia, oni chcą limitów, oni chcą zasad wytyczonych przez rodziców, ale przy założeniu, że te zasady zostaną ustalone razem z nimi, w porozumieniu z nimi. I tutaj taki przykład, który rzucili ci uczniowie, um, gry online. Kiedy rodzic prosi, wyłącz proszę cię ten komputer natychmiast, jakby siadaj do kolacji, stygnie. Um, oni tłumaczą nam, że ale przecież gry online nie da się zatrzymać. Są pewne jakby okresy, w których możesz wyjść, zatrzymać grę, natomiast po prostu odłączenie od prądu to jest moment, w którym ten, ten młody człowiek straci po prostu jakąś część tej gry, którą budował sobie w ostatnim czasie. I właśnie o tym mowa, tak, żeby co możemy zrobić? Możemy po prostu wspólnie z nimi tworzyć te zasady.
Kiro, Kacprze, no nie da się ukryć, że wśród wszystkich rozmówców, którzy tutaj siadali na tych kanapach, wam najbliżej do tych dzieci. Pewnie już nie jesteście jako tako dziećmi, ale najbliżej myślę, że do wspomnień z tamtych czasów. Kiro, czy pamiętasz, jak wyglądały twoje początki samodzielnego odkrywania cyfrowego świata? Jakie emocje ci wtedy towarzyszyły?
Oj, pamiętam. Powiem ci, że to była ogromna ekscytacja, bo żyję sobie w świecie i nagle się okazuje, że w tym świecie jest kolejna część tego świata.
I to by było, wydaje mi się, że jakby ktoś nagle przede mną w tej chwili postawił teleport i powiedział, proszę, możesz się przeteleportować do każdej części świata. Myślę, że to by były podobne emocje teraz. Na pewno oprócz tej ekscytacji, za co dziękuję moim rodzicom, towarzyszyła mi ogromna świadomość, bo wiedziałam, że to wszystko nie jest takie piękne i kolorowe, wejdę i nagle będę miała dostęp do wszystkiego, co teraz jest właśnie w technologiach, tylko też wiedziałam, co może mnie tam spotkać, na co powinnam uważać. Rodzice od początku mnie edukowali, ale co bardzo ciekawe, oni mi nigdy niczego nie zabronili. Nigdy mi nie powiedzieli, nie pozwalam ci założyć tutaj konta, bo to jest niebezpieczne. Tylko tłumaczyli mi, wiesz co, jeśli założysz tutaj konto, możesz nie posiadać jeszcze takich informacji, ale my cię nauczymy. I w momencie, kiedy coś się zadzieje, może po prostu stać ci się krzywda, może ktoś do ciebie napisać, może ktoś się podszywać pod twojego znajomego. Oni też zawsze na przykład, właśnie jak mówię już o tym niezabranianiu, oni robili coś takiego, że nawet kiedy założyłam konto, ale oczywiście przy nich na pewnej sieci społecznościowej, to umówiliśmy się w taki sposób. Mogę pisać tam z kim chcę, oni nie będą czytać moich wiadomości, ale jeśli jestem pewna, że to jest ta osoba, z którą piszę, jeśli na sto procent wiem, kto to jest. I druga zasada była taka, że nie przyjmuję do znajomych e, osób, których nie znam. Tylko razem z nimi siadamy, przyjmujemy i oni mi powiedzą, ta osoba jest z twojej rodziny, to jest okej. A wiesz co, to jest podejrzane, jesteś pewna, kto to jest? Nie, no to może na razie zastopujmy. Więc to była ogromna ekscytacja, ale przy tym wszystkim ogromna świadomość tego, co może mnie spotkać.
Powiedziałaś słowo ekscytacja. Z badań wynika, że dopamina, która odpowiada między innymi za system nagrody, więc pewnie też za tą całą ekscytację, jest odbierana w naszym mózgu coraz słabiej co dziesięć lat naszego życia, więc pewnie nam trochę doroślejszym ta ekscytacja y, słabiej przychodzi od razu tak. Do, do, <laughs> dobrze, okej, tak od razu.
Może tobie.
Ja, ja mam duszę w sobie. Myślę, że ta ekscytacja też bezpośrednio wiąże się z tym, jakie więzi mamy z urządzeniami. I Kacprze, do ciebie mam takie pytanie teraz właśnie. Jaką radę i dlaczego dałby dzisiejszy Kacper młodemu Kacprowi, który dostał swój pierwszy laptop lub smartfon?
Przede wszystkim cieszę się, że tutaj dzisiaj jestem i cieszę się, że to pytanie do mnie zostało skierowane jako pierwsze, ponieważ jest to ważne pytanie. Myślę, że nie do końca tę radę dałbym Kacprowi, tylko myślę, że tutaj większą rolę w tym etapie, gdy mówimy o tych osobach, które są, dajmy na to, w klasach jeden trzy albo o wiele młodsze, odgrywają większą rolę rodzice i nauczyciele. Gdy oni wprowadzają te najmłodsze osoby do tego świata internetowego, tak to nazwijmy, chociaż nie można teraz tego podzielić, ponieważ to nie jest jakby jakaś odrębna rzeczywistość. To jest świat, w którym funkcjonujemy, po prostu to jest część naszego życia, w którym możemy się realizować, w którym możemy wspólnie współpracować z różnymi osobami i myślę, że w tej pierwszej fazie, gdy młode osoby dopiero wchodzą w ten internet, wchodzą w tę całą prze- przestrzeń, Powinny być uświadamiane o szansach, które tam stoją, o tym, że mogą spełniać swoje marzenia, realizować dzięki szansom, które tam są, ale też o zagrożeniach, tylko nie w formie takiej, że nie wejdziesz na platformę A, bo nie wejdziesz, bo i tyle, tylko nie, nie, nie radzę ci tam wchodzić, nie rekomenduję, wiadomo, w odpowiednich słowach dla tej osoby, żeby, żeby zrozumiała ten przekaz, ponieważ jest to dla ciebie zagrożeniem. Tutaj myślę bardziej e, trzeba się skupić na szansach i pokazaniem tego, że to nie jest tylko jakieś złe miejsce, do którego nie można wchodzić i na które nie można, w tę stronę nie można w ogóle patrzeć. Tylko to jest też miejsce, które nam może pomóc.
Młodemu Kacprowi lub komukolwiek młodemu, kto dostaje swoje pierwsze urządzenie, życzyłbyś, żeby wokół niego był jakiś mądry dorosły, który pomógłby odkrywać mu tą technologię bez zakazywania, co raczej jest wskazywaniem, czyli żeby był takim cyfrowym drogowskazem taki dorosły.
Tak, nawet nie jeden dorosły, a kilku, którzy, którzy będą pokazywać różne perspektywy, bo różne perspektywy w, we wszystkich sytuacjach są bardzo ważne. I pokazywanie, że ta osoba ci pokaże, że tutaj mo- możesz zrobić to, zrobić to, co na przykład lubisz. A tutaj na przykład, no nie radzę ci, ci w tę stronę iść.
Oboje jesteście tutaj nie przez przypadek, bo myślę, że tak jak ty, Kacprze, powiedziałeś, że cyfrowy świat to jest mnóstwo szans, które wy tak. wykorzystujecie. Kiro, ale jak ty jesteś taką osobą młodą, która żyje w świecie cyfrowym, organizuje różne akcje, dzięki pewnie temu dobrodziejstwu świata cyfrowego, no musisz też nauczyć się dbać o swoją higienę cyfrową. Interesuje mnie bardzo właśnie, czym dla ciebie, dla młodej osoby jest higiena cyfrowa i jak o nią dbasz.
Higiena cyfrowa to przede wszystkim takie no, chroniące zdrowie zachowania związane właśnie z technologiami e, informacyjno-komunikacyjnymi czy właśnie ekranowymi. I już tłumaczę, bo zabrzmiało bardzo poważnie. Dla mnie to oznacza przede wszystkim też pewne ograniczenia. Teraz szczególnie po pandemii cały świat po prostu został umieszczony w właśnie technologiach ekranowych, co jest super, bo są większe możliwości. Ale też kiedy właśnie siedzimy cały czas i jesteśmy w tym świecie, z tego mogą być i plusy, i minusy. Ale na przykład ważne jest takie ograniczenie. Też kiedy ja mam taki dzień, gdzie mogę odpocząć, to staram się go nie spędzać przy laptopie, tylko wręcz przeciwnie. Włączam w telefonie czas nie przeszkadzać i jeśli tylko mam taką możliwość, to wychodzę z kimś na zewnątrz, spędzam czas tu i teraz, że tak powiem. Kolejne bardzo ważne rzeczy to jest na przykład tworzenie treści i odbieranie tych treści w internecie. Ja kiedy tworzę swoje treści, staram się podawać informacje sprawdzone albo moje właśnie historie, czyli prawdziwe, ale też kiedy odbieram te informacje, to pamiętam, że jest bardzo dużo dezinformacji w internecie, jest bardzo dużo różnych artykułów, które są bardzo pomocne, ale też mogą wpływać wręcz przeciwnie, więc włączamy tutaj, staram się przynajmniej takie krytyczne myślenie i oczywiście korzystam z tych źródeł dla mnie sprawdzonych. No i oczywiście bardzo mm, to się przyczynia też do naszego zdrowia ogólnego, czyli wiadomo, inaczej będzie wyglądał nasz sen, jeśli położymy się na przykład o dwudziestej drugiej wcześniej, przynajmniej przez godzinkę nie korzystając z telefonu, a inaczej jeśli położymy się o drugiej w nocy, e, odkładając telefon i od razu idziemy spać.
Przyznam, że zdarzy mi się i to, i to, ale jeśli tylko mam taką możliwość, to oczywiście wolę trochę odpocząć. Kiedyś nawet robiłam coś takiego, że po dwudziestej trzeciej jest czas dla mnie. Czytam książkę, odpoczywam, robię cokolwiek i to jest bardzo ważne. No i oczywiście ogólne bezpieczeństwo w internecie. Dużo informacji podajemy w internecie, ale niektórych staram się nie podawać, bo tutaj powiem szczerze, że raz zdarzyła mi się taka sytuacja, kiedy niechcący kliknęłam w zły link i później miałam bardzo duże z tego problemy, bo na przykład do mojego konta bankowego miały dostęp też inne osoby.
Kira bardzo mocno trenuje samoświadomość w świecie technologicznym. Sylwio, no właśnie, tym istotnym elementem w życiu w ogóle młodych, ale też dorosłych jest osiągnięcie, próba osiągnięcia tej samoświadomości. Od czego radzisz młodym ludziom rozpocząć trening samokontroli, jeśli chodzi o stosowanie nowoczesnych technologii, żeby byli tacy dojrzali jak Kira i dlaczego ta umiejętność może pozytywnie wpłynąć na ich przyszłe życie?
Myślę, że taki trening ym, samokontroli powinniśmy przede wszystkim zacząć od uświadomienia sobie, jak my tak naprawdę z tej technologii korzystamy. Tutaj z pomocą mogą przyjść różnego rodzaju już gotowe narzędzia, y, aplikacje, y, jak chociażby y, cyfrowy dobrostan, y, funkcja w naszych telefonach, y, w której możemy po prostu sprawdzić, ile tego czasu spędzamy na tym smartfonie, z jakich najczęściej aplikacji korzystamy i wiele, wiele innych funkcji. Wówczas jakby mamy tak naprawdę prawdziwy pogląd na to, jak to wygląda, ponieważ często nasze wyobrażenie o tym, jak my y, y, korzystamy faktycznie z, z naszego smartfona, no, gdzieś tam z tą rzeczywistością nie ma wiele do czynienia. Powołam się na warsztaty, które prowadziliśmy w ramach naszego programu Samsung Cyfrowy Kontakt. Na poprzedniej części poświęconej nauczycielom padł tutaj ten scenariusz, a to tylko świadczy o tym, że jest on dobry i powinniśmy go powielać. Scenariusz, w którym każemy uczestnikom warsztatu zapisać na kartce ilość aplikacji, które posiadają, wszystkich aplikacji, które posiadają w swoim smartfonie, a następnie poprosiliśmy ich o zapisanie ilości aplikacji, z których regularnie korzystają. Oczywiście na koniec weryfikujemy to ze stanem faktycznym w, w ustawieniach smartfona. No jak się spodziewasz, oczywiście liczby te no, nie są w żaden sposób adekwatne, one się ze sobą nie zgadzają. Zadaniem domowym często dla takich osób jest po prostu takie sprawdzenie siebie, a dlaczego, a czemu ta aplikacja. Może warto zrobić takie regularne porządki, tak jak robimy w domach przed, nie wiem, cyklicznie przed jakimiś świętami. Tak samo zrobić porządki w naszych domach, w naszych smartfonach. To jest fantastyczne ćwiczenie, które każdy z nas może też wykonać ze swoim dzieckiem w domu. Ćwiczenie, które jest też początkiem do rozmowy z nimi o tym, o naszych zasadach domowych, w ogóle o cyfrowym dobrostanie w naszej rodzinie. I myślę, że właśnie to jest fundamentem, ta relacja, te rozmowy. Dlaczego? Ponieważ tak naprawdę nie o to chodzi, że my tą młodą osobę już teraz, nie wiem, rok, dwa, trzy, nauczymy absolutnie wszystkiego, ponieważ nie jesteśmy w stanie przewidzieć, na jakie trudności napotka, jakie problemy będą mogły być w internecie za jakiś tam czas. Nie wiemy tego. Możemy liczyć i to jest w ogóle świetne, jeżeli to nam się uda, nam jako rodzicom, jeżeli ten młody człowiek właśnie stanie przed jakimś problemem trudnym, nie będzie wiedział, co zrobić i do nas przyjdzie. Do nas rodzica, bądź do nas nauczyciela, bądź nawet do rówieśnika. To jest fundamentem właśnie budowanie tej relacji.
Czasami zdaje mi się spotykać z młodymi ludźmi i zawsze im powtarzam, że jestem jednym z ich największych fanów, e, dlatego że są dla mnie nieustającym źródłem inspiracji, wiedzy o aktualnych trendach i uważam, że rolą dorosłych jest też po prostu pytać, jak towarzyszyć im, ale też jednocześnie się od nich uczyć. Kacprze, jak przekonałbyś innych dorosłych o tym, że warto przyjrzeć się, jak pracują młodzi ludzie, jak działają na co dzień, tym, co robicie i co was napędza?
Podam na swoim przykładzie, ponieważ robię niektóre rzeczy, które jakby, nazwijmy to, nie są typowe dla osoby w moim wieku. Pan będzie przez chwilę moim nauczycielem, ale pan nie wie o tym, jakby co, co ja robię, w czym ja działam, jakby, no jest tam, jest pan takim typowym nauczycielem. Dajmy na taki, rzekł.
Nie jestem typowy, bo kazałbym ci mówić, skoro doceniam to, co zrobiłeś, powiedziałbym ci, że możesz mówić mi na ty.
Na ty.
No, nie bój się.
Dobrze, dobrze. Jesteś moim e, e, nietypowym nauczycielem.
Dobrze.
Ja chcę powiedzieć tobie o, o tym, co ja, co ja robię, czym, co mnie pasjonuje, czym się zajmuję, ale to nie jest tylko kwestia tego, w jaki ja sposób ładny, fajny wytłumaczę ci to, co ja robię, jak ja chcę to robić, jak ja chcę się rozwijać, tylko to musi być też chęć z drugiej strony. Ty musisz chcieć mnie zrozumieć, ty musisz się tym zainteresować. Jak w to się bardziej w to zaangażujesz, to wtedy poznasz te troszkę kulisy, które dla nas są istotne i ważne. My zaczęliśmy działać w bardzo młodym wieku. Kira jeszcze wcześniej niż ja. Troszkę to się zmieniło, gdy na przykład ty byłeś w naszym wieku i, i zaczynałeś na przykład swoją działalność. Nie wiem, ile miałeś lat, jak zaczynałeś?
Jak grałem w piłkę przez cały czas, tego nie widać teraz, ale miałem za dużo, uwierz mi, trzydzieści trzy, no właśnie, więc nie porównujmy się, okej?
Okej. Dobrze.
Wy zaczęliście dużo wcześniej.
Dobrze, to dajmy na to osobę, która zaczęła w naszym wieku, ale dajmy na to te dwadzieścia lat wcześniej.
No właśnie.
To są zupełnie inne realia. I to, o czym dzisiaj dyskutujemy cały dzień, o tym, interne- o tym internecie, który daje nam różne możliwości, to on nam te realia też w bardzo dużej mierze zmienia. Na przykład ostatnio miałem taką sytuację, że mówiłem o tym jednej z moich pań nauczycielek, o tym, że, bo prowadzę swój podcast, jak sam powiedziałeś, że no teraz niedługo będę miał odcinek z drugim Polakiem, który leci w kosmos i, i w sumie to pogadaliśmy godzinę, przeszliśmy na ty i się umówiliśmy na spotkanie. Aha.
Brakowało ci takiego pogłębienia, takiego do, docenienia tego, co udało ci osiągnąć.
Otaczam się osobami, staram się, które e, gdy wprowadzam w ten świat, to, a nawet z, które nie są jakby, nie działają, nazwijmy to społecznie, e, którym opowiadam, jak to funkcjonuje, ponieważ dla osób też w moim wieku, gdy mówię o tych rzeczach, e, którymi się zajmuję, też czasem jest to aha, ale częściej jest to dopytywanie. Myślę, że celem tego jest to, żeby e, nauczyciele, rodzice bardziej się właśnie zainteresowali. Nie tylko ja ci opowiadam, ale ty też aktywnie słuchasz i mi, i mi zadajesz pytania. Wtedy z pewnością dojdziemy do porozumienia i wtedy na sto procent nawiązując do twojego pytania, zrozumiesz, co my właściwie robimy.
I myślę, że wtedy uda nam się zbudować ten pomost, o którym w zasadzie cały dzień dzisiaj rozmawiamy.
Tak.
Kiro, ty w swojej wypowiedzi opowiadałaś, jak bardzo ważną rolą w odkrywaniu przez ciebie cyfrowego świata byli twoi rodzice, jak ich podejście było dla ciebie istotne. No właśnie, a co ty byś doradziła innym rodzicom jako przedstawicielka tej młodej generacji, jak oni mają podejść do towarzyszenia młodym ludziom odkrywania świata?
Mhm.
Szkolisz teraz rodziców, co byś im powiedziała?
Oj. <laughs>
Oj, no dźwignij to.
A.
Może będę mówiła do siebie z przyszłości, tak mi będzie łatwiej, więc Kiro z przyszłości.
O, to, to dobra koncepcja.
<laughs> Wydaje mi się, że bardzo ważną kwestią jest to, by pamiętać, że wprowadzenie dziecka w świat taki cyfrowy to to samo, co wprowadzenie dziecka w świat taki, powiedzmy, pozacyfrowy. To jest to samo i to jest ta sama rola rodzica. Nikt tak jak rodzic tego nie nauczy. Rola nauczyciela jest bardzo ważna, ale mimo wszystko y, spędzamy czas z rodzicami, wychowujemy się y, no, z rodzicami, obserwujemy, jak oni się zachowują. Później w przyszłości najprawdopodobniej przyjmujemy ich zachowania niektóre. Bardzo mi się spodobało to, co padło wcześniej w panelu, jak ktoś powiedział: rodzicu bądź. I to jest tak ważne, żeby po prostu rodzic był, obserwował. Każde dziecko się rozwija inaczej, każde dziecko ma inne zainteresowania. Kogoś może zainteresować nowa technologia w wieku trzech lat, kogoś innego w wieku siedmiu lat. Ja mój pierwszy telefon pamiętam, że otrzymałam chyba w wieku sześciu, siedmiu lat. Żeby po prostu, bo mnie to interesowało. I moi rodzice wiedzieli, że jeśli mnie to interesuje, to po co mnie stopować? Może właśnie to jest lepsze, że wcześniej się zainteresowałam, bo stopniowo będą mnie wprowadzać, bo na razie może jeszcze nie chciałam pisać z innymi osobami, bo nawet nie wiedziałam, że ten telefon daje takie możliwości. Takie stopniowe wprowadzenie jest bardzo fajne. Na pewno nie takie wycofywanie, że poczekaj, za rok, za dwa lata, jesteś za młody, no bo to dziecko i tak najprawdopodobniej znajdzie sposób, żeby coś się dowiedzieć, ale lepiej, żeby to było pod takim skrzydłem rodzica, niż pod skrzydłem kogoś innego. I lepiej by było, żeby rodzic od razu uprzedził o tym, jakie są niebezpieczeństwa, jeśli chodzi o nowe technologie czy o internet, niż żeby dziecko tego doświadczyło samo, przyszło do rodzica i powiedziało: słuchaj, bo mam taki problem, bo jakiś pan do mnie pisze, ja mu odpisywałam, no i wiecie, i tak dalej, i tak dalej. Więc to jest bardzo ważne. Po prostu rodzicu bądź.
Kira już trochę odpłynęła w przyszłość, ale to chyba bardzo dobry kierunek, bo musimy mówić o tym, jak mamy zachować się w przyszłości. I ja mam teraz do Sylwii takie właśnie pytanie nawiązujące. Sylwio, jest rok dwa tysiące trzydziesty trzeci.
Co twoim zdaniem za dziesięć lat od dziś będzie głównym wyzwaniem, jeśli chodzi o dbanie o cyfrowy dobrostan i higienę cyfrową dzieci i młodzieży? A może to już nie będzie wtedy wyzwaniem, bo sobie z tym poradzimy.
Technologia się rozwija, ona jest obecna, będzie obecna. Nawet myślę, że może być obecna jeszcze bardziej w naszym życiu, ponieważ tak jak wcześniej wspominałam, wiele sfer naszego życia przechodzi do tego internetu, jest tego coraz więcej. Natomiast jeżeli miałabym sobie faktycznie wyobrazić, jak to będzie za dziesięć lat, to myślę, że pojawią się nowe zawody. Zawody, które właśnie będą zajmować się kwestiami dobrostanu cyfrowego, bezpieczeństwa cyfrowego. Coraz więcej będzie ekspertów, którzy będą dbać o, o jakość naszego snu, którzy będą dbać o jakość naszego zdrowia psychicznego. Tak mniej więcej właśnie sobie wyobrażam, co będzie za dziesięć lat.
Czyli taki, czekaj, czy taki trener personalny obsługi smartfona na przykład?
Tak, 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 taki fitness dla głowy, myślę, że tak.
Ja!
To pokazuje, że ten temat nie zniknie. On będzie raczej jeszcze bardziej istotny. Tylko po prostu zmienią się te wyzwania. Jak się zmienią? Może też pokażę trochę ten proces. Kiedy my parę lat temu wchodziliśmy z naszymi działaniami do przedszkoli z cyfrowym kontaktem, to absolutnie nie było zrozumienia. Po pierwsze hasła cyfrowy dobrostan. Co to w ogóle jest za twór? Po drugie, nie było zrozumienia, dlaczego wy chcecie w ogóle rozmawiać z tak małymi dziećmi. Przecież oni nawet nie posiadają własnych urządzeń. I faktycznie zapytaliśmy ich rodziców, czy posiadają. Oczywiście jednogłośnie absolutnie nie, żaden z nich nie posiada własnego urządzenia. Zapytaliśmy dzieci. Tak, mamy własne urządzenia. Oczywiście pod hasłem własne. Oni rozumieli urządzenie taty, mamy, czy po prostu uważali, że to urządzenie jest wspólne, tak? Czasami w rodzinie jest jeden wspólny tablet. I to pokazuje właśnie, że warto zaczynać, im wcześniej, tym lepiej. Ten wiek inicjacji, on się, wiadomo, zaczyna coraz wcześniej. Kluczowym jest przygotować te osoby, zanim one zaczną korzystać. Bardzo ważnym fundamentem tutaj jest ta relacja. Relacja rodzic-dziecko, relacja dziecko-nauczyciel i tak dalej. Ale żeby jakoś pozytywnie też ten, to wejście w przyszłość zakończyć, to myślę, że właśnie takie wydarzenia jak dziś, takie spotkania jak dziś, gdzie udało nam się zgromadzić no, świetnych mówców, nie tylko w tej części, w poprzedniej również, osoby z różnych środowisk, w różnym wieku, są tym dobrym krokiem w przyszłość, które spowoduje, że być może uda nam się gdzieś tam znaleźć odpowiedzi na dzisiejsze wyzwania i mierzyć się z przyszłymi.
Bardzo wam dziękuję. A teraz na koniec mam dla was niespodziankę. Przez cały czas dzisiejszych cyfrowych drogowskazów niedaleko stąd grupa niesamowicie kreatywnych młodych ludzi tworzyła hmm, całkiem ciekawe urządzenia. I teraz się właśnie z nimi połączymy, żeby dowiedzieć się, co oni tam robili.
O, witamy serdecznie. Dzień dobry. Słuchajcie, po drugiej stronie kamery mamy Agnieszkę Chomicką-Bosy, nauczycielkę edukacji wczesnoszkolnej, informatyczkę, trenerkę kompetencji cyfrowych i pana Karola Gawła, współtwórcę Smart Kids Planet.
Dzień dobry.
E, Agnieszko, chciałbym, żebyś opowiedziała nam, co tak naprawdę działo się w trakcie tych warsztatów, bo tam widzę z tyłu za tobą cudownych małych twórców i co oni tworzyli. Co ty trzymasz w ręce teraz?
Słuchajcie, gdzie, gdy dorośli debatują i rozmawiają, to młodzi, ci najmłodsi po prostu działają. Oni trochę rozmawiają, ale najwięcej działają. My w tym czasie mm, odbyliśmy kosmiczną podróż, a wcześniej przed tą podróżą zaprojektowaliśmy swoje własne smartfony. Tu jest przykład takiego fantastycznego smartfona. W czasie podróży e, zebraliśmy mnóstwo wspomnień, bo i pojawiły się zdjęcia, pojawiły się filmy z podróży, pojawiły się ciekawostki, o których dowiedzieliśmy się w czasie tej kosmicznej wyprawy. No i słuchajcie, na końcu zabezpieczyliśmy nasze smartfony. Wykonaliśmy fantastyczne pętelki z guzikami, dzięki którym nasze wspomnienia, nasze dane nie wysypią się, nikt tam ich, ich nie zabierze. One są po prostu bezpieczne. A zupełnie obok albo w trakcie toczyliśmy bardzo poważną rozmowę. Rozmawialiśmy o tym, czym jest bezpieczny smartfon na kilku poziomach, bo mówiliśmy o tym, że bezpieczny smartfon to wtedy, kiedy dbamy o jego zewnętrzny wygląd, czyli nie zalewamy go, patrzymy, żeby nie zbiła nam się szybka, ale mówimy też w kontekście takiego bezpieczeństwa technologicznego, czyli używania wzoru, kodu i różnych innych zabezpieczeń, a na końcu również wybrzmiało, i to najważniejsze, że to wybrzmiało od dzieci, nie sugerowałam, absolutnie nie, to w ogóle nie był mój pomysł. To padło od dzieci, że bezpieczny smartfon to również taki smartfon, który ma kontrolę rodzicielską.
Karolu, na co dzień w Smart Kids Planet organizujecie podobne kreatywne zajęcia ze swoimi e, uczestnikami tych zajęć. Obserwowałeś teraz to, co tworzyły dzieciaki pod okiem Agnieszki. Powiedz mi, dlaczego takie zajęcia z dziećmi są ważne i skuteczne w kontakcie z nową technologią?
Przede wszystkim myślę, że podczas dzisiejszej debaty słowo dziecko, jego rozwój, zrównoważony rozwój i taka troska o te cyfrowe kompetencje, ich, o ich rozwój, dzisiaj padły przez wszystkie przypadki. I to, co robiła Agnieszka i co ja miałem przyjemność oglądać, to pełna, pełne zaangażowanie dzieciaków w temat. W temat, który towarzyszy naszej dzisiejszej debacie i takie Taka rozmowa o ważnych rzeczach podczas zabawy, czyli części życia dziecka, które jest najbardziej angażujące i które w taki szczególny sposób jest w stanie przybliżyć mu ważne tematy.
Bardzo dziękujemy i trzymamy kciuki za wszystkich młodych, kreatywnych odkrywców, którzy tam za wami jeszcze cały czas widzę, że tworzą i za to, żebyście cały czas byli dla nich dobrymi cyfrowymi drogowskazami. O, pięknie do nas machacie. Dziękujemy wam bardzo. Drodzy Państwo, no, dobiegła końca nasza próba zbudowania pomostów w ramach cyfrowych drogowskazów takiej debaty. Czy się udało? Mam nadzieję, że rozpoczęliśmy tą budowę. Mamy nadzieję, że pokazaliśmy wam pewne kierunki. Zarówno kierunki, na które trzeba spojrzeć, jeśli jesteście rodzicem, ale zarówno wtedy, kiedy jesteście nauczycielem i wtedy, kiedy jesteście młodym człowiekiem, który ma pierwszy raz kontakt z telefonem. To prawda, słowo klucz dzisiaj to bądź. Ja bardzo dziękuję organizatorowi tego całego wydarzenia, czyli firmie Samsung, za to, że mieliśmy możliwość spotkać się, porozmawiać, posłuchać, a wszystkich tych, którzy mają okazję właśnie inspirować się tymi zdaniami, które tutaj padły z kanapy, zachęcam do tego, żeby zastanowili się, co mogą już od jutra wprowadzić w swoich domach, w swoich klasach, żeby zadbać o przyszłe młode pokolenie, które próbuje poszukać odpowiedzi, jak bezpiecznie wchodzić w cyfrowy świat. Niech pomosty będą trwałe, duże i przede wszystkim bezpieczne. Dziękuję Państwu bardzo.